Siemano! A my już z powrotem lecimy. Tyłek nas swędzi, więc trzeba jechać. Słuchajcie, po Norwegii to odpoczywaliśmy z tydzień, nie? Sił nabieraliśmy.
Właśnie mnie się zapytał ktoś dzisiaj, kiedy wróciliśmy z Norwegii? A, Marcin się zapytał mnie, no.
No.
Kolega. Kiedy wróciliśmy?
Ojejku, nie wiem. No, kiedy wróciliśmy? Jezu, nie kojarzę. W połowie lipca chyba jakoś. Nie pamiętam. W każdym razie byliśmy, w ogóle sama Norwegia trwała 14 dni, ale nas nie było 17, no bo my jeszcze po drodze z domu do Świnoujścia też staliśmy, bo dzień wcześniej wyjechaliśmy i na powrocie też tak zrobiliśmy, więc dłużej nas nie było niż cała Norwegia trwała. W każdym razie Norwegia była zajefajna, słuchajcie, Northside'y to są super przewodnicy, w dodatku wiecie, oni mieszkają w tej Norwegii, żyją tym życiem norweskim, więc oni po prostu każdą, nawet legendę to już mało powiedziane, każdą plotkę wiedzą na temat Norwegii, więc my polecamy z nimi jechać, namawiamy ich na to, żeby z nimi polecieć, pojechać na Northside. Tak? Dobrze powiedziałam?
Nordka.
Nordkap, Boże kochany, ja tak zwykle przekręcam wszystko.
Dobrze, że nie mówisz do mnie Krzychu.
I wiecie co, namawiamy ich na Nordkap. No mają się zastanowić, bo to już grubo by było. Ale wiecie co jeszcze? A my lecimy. Najpierw lecimy na co, Łukaszek?
Tarnice.
Na Tarnicę. Łukaszek chce wejść na Tarnicę. Sprawdziliśmy 3,5 godziny, dwie trasy są. Jedna jest 3,5 godzinna, a druga jest 5-godzinna. A Łukaszek będzie wchodził, czyli coś takiego ala Śnieżka. Na Tarnicę, a później po Tarnicy wybieramy się, słuchajcie, na Pępkowe. Jesteśmy zaproszeni do Diablej Góry. Także prezencik kupiony, pokażę Wam później, co kupiliśmy, bo wiecie, nie wiem jak u Was w regionie, ale u nas jak się idzie na Pępkowe, to trzeba coś kupić dziecku. Znaczy nie trzeba, wypadałoby. No, więc my kupiliśmy prezencik i lecimy na Pępkowe, więc później Wam pokażę, co kupiliśmy. A teraz mamy na Tarnicę, słuchajcie, 4,5 godziny jazdy, bo oczywiście wyjechaliśmy wieczorem jak to my, bo nie możemy wyjeżdżać rano, bo rano nigdy nie wyjeżdżamy, ponieważ z tego rana robi się popołudnie, a potem się robi wieczór, więc musimy uciekać pod osłoną nocy, uciekamy zawsze i stoimy gdzieś po drodze spać. I pokazuje nam tu na 23:30, że będziemy pod Tarnicą. Także odzywam się do Was później.
Stanęliśmy sobie, Łukaszek sobie kawę będzie robił. Łukaszka widać? Widać, jak będzie robił. A ja wam pokażę prezent, jaki kupiliśmy. Bo oni mają już w sumie 3 córki. Dwie takie starsze. I dla siostrzyczek takie bukieciki. A dla malucha zapakowany mam, o, już mam tu zapakowany. Poczekajcie, odłożę was i zaraz zabiorę. Jaką kawusię? Ja wiesz co, tutaj resztę tych Łukaszek to położyłam tu, bo tu były wylatywały. O, i tu położyłam.
Dobrze.
Jakbyś miał w głowie, bo to wylatuje, wiesz? Poczekajcie, rozpakowuję. Takiego misia!
Mam fioletową rękę.
Aha!
Bardzo lubię tę piosenkę.
Ja. O. A tu?
Ręka.
A tu?
Stopa.
<laughs> Powiem wam, że jak poszłam oglądać takie zabawki i dla takich maluchów, to naprawdę nie wiedziałam, co wybrać. Co prawda to jest od 6 do 36 miesięcy, no ale nie będę kupowała na teraz, bo pewnie na teraz mają zabawki, więc kupiłam tak troszeczkę na wyrost dla małej, żeby mogła mieć taką zabaweczkę, jak już będzie troszeczkę rozumna. Zobaczcie.
Ucho.
Ucho. Tu nic nie ma.
Mam fioletową rękę.
Nosek się nie naciska.
Bardzo lubię tę piosenkę.
Fajne, nie?
Pieski małe chciały przejść
Dwa. Przez rzeczkę nie wiedziały jak.
Znalazły
Już tak jedziemy? Jak ja się bawię? Dobra, <laughs> muszę kończyć, bo już jedziemy.
pieski dwa.
Masz UFO. Czy...
Trzymaj.
A, bo ty kawę pijesz. Jeszcze 3 godziny, 3:30 mamy. No, słuchajcie, mamy nieplanowany postój. Straż Graniczna nas złapała.
Nie złapała, tylko do kontroli zatrzymała.
No to złapała nas. Wzięli od Łukania dokumenty, ode mnie nie chcą. Może wyglądam na... Ja dobrze wyglądam, wyglądam. <laughs> I stan licznika spisuje Straż Graniczna. Dziwne, nie?
No.
No. A my już słuchajcie, na liczniku 14 225. Także taką mamy przygodę. Zobaczcie. Sprawdzają nas. A samochód na mnie.
Ale nas sprawdzają. Dobrze, była przerwa na czekoladkę. A już mamy niedaleko. Ile mamy jeszcze? Ze 40 minut, nie?
45.
No. Także za chwilę będziemy. No i kochani, wszystko w porządku mamy z papierami i odjeżdżamy. Łukanio nie jest poszukiwany.
Dała mi ten dowód?
Dała ci. Wziąłeś? Dała, dała. Lecimy dalej. Znowu zatrzymują, ale już nie nas. Słuchajcie, a my mamy 1 minutę do celu. Znowu Straż Graniczna. Nam każe jechać i tutaj pierwszych zatrzymali. Ale ich tu jest, nie? No w sumie granica. Także my zaraz będziemy u celu.
Dobrze, jest bezpiecznie.
No. Ale czuć takie, nie? Jak się spotyka na drodze, to już trzecią minęliśmy. Pierwsza nas zatrzymała i teraz dwie jeszcze po drodze mijaliśmy. To tak jest takie poczucie bezpieczeństwa, nie? Jak się widzi ten umundurowanych strażników. Ustrzyki Górne. Słuchajcie, kilometr jeszcze mamy, 1 minuta. W razie czego jeszcze jeden postój. Także parking. Ale Łukaszek, stąd to się chyba wychodzi, wiesz? Ty akurat podjechałeś, gdzie się wychodzi, a tam jest parking, na którym trzeba stanąć. O, jeszcze ludzie siedzą, a jest 23:30. Zajazd pod...
Cały dzień 25 zł.
Ale tam był parking. Bo stąd to się wychodzi.
A gdzie? W którym miejscu?
No, trzeba tam się wrócić, bo tam był parking. A widzisz, namiocik w lewo?
No. To jest kemping.
No. No nie wiem, no namiocik w lewo.
No namiocik to jest kemping. Namioty tu są.
Kemping, no. Strefa relaksu. Ale tu jest ktoś?
Recepcja bar.
Wszystko zamknięte. No to pewnie jutro trzeba będzie się rozliczyć. A nie, ktoś tu chodzi.
Recepcja czynna od 16.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy na miejscu, jest 23:40. Wjechaliśmy na... Czekajcie, bo tutaj muszę sobie... Nie poradzę sobie tą ręką. Łukaszek, ty musisz zrobić. Jesteśmy na kempingu jakimś. 600 metrów ma Łukanio do wyjścia. Na tą Tarnicę. A ja zostaję. O. Jest widność. Haha, jest widność.
O której ty planujesz? A w ogóle Łukaszek to ma... Gdzie masz tą książkę?
Co mam?
Tą książkę tych pieczątek W plecaku.
W plecaku.
Pokażemy wam jutro. I Łukaszek ponagrywa Tarnicę i też wam tutaj wpuszczę. A teraz mówimy wam dobre.
Jesteś sama ta tarnica.
A co, na co to jest?
Tarnica.
Tarnica. <laughs> Na Tarnicę. Wpuszczę wam tutaj, on nagra telefonem, więc wam wpuszczę. Idziemy spać teraz. Dobranoc.
Siemanko, siemanko z rana. Lecimy na Tarnicę, słuchajcie. Piąta. 5. Słuchajcie, na Tarnicę żółty szlak 3:15. W lewo. Tak to wygląda. Czyli tam idziemy. Żółty szlak. A tam stoimy gdzieś za chałupą. Słuchajcie, doszliśmy do takiego parkingu. I tutaj jest punkt informacyjny i kasowy. Bilet 9 zł, ale to chyba jak jest otwarte. Normalny 9, ulgowy 4,50. Ale to chyba jak jest otwarte. Idziemy. Nie, jednak słuchajcie, zakup bilet wstępu, zobaczcie. Tu jest do zakupu, czyli zakupujemy. Dobra, słuchajcie, bilet kupiliśmy online za dziewiątkę i idziemy. Możemy korzystać z całego Parku Narodowego. Idziemy! Tu takie się zaczynają podejściki. Jeszcze mamy 3 godziny, czyli przeszliśmy 15 minut. Bez kładkę, bez lasek. Słuchajcie, spotkałem gościa. Też również na emeryturze mundurowej jak ja. Przyszedł, opowiadał mi, chodzi po górach trochę, trochę bardziej jak ja. Przeszedł, słuchajcie, Łuk Beskidzki, czy coś takiego. 2 miesiące. To jest, kurczę, fajnie, co? Zobaczcie, został mi ten pagórecek jeszcze, który, o ten. No. A tu już jest krzyż mamy. Czyli tutaj już mamy Tarnicę. Dobra. Już tutaj jest, jak widzicie, lajcikowa taka droga. Także miłego dnia wam życzę. Prawie ze szczytu Tarnicy. Słuchajcie, tak to jest ładnie, że jest naprawdę ładnie.
A ja jestem tu. Ludzi tu. I jestem już coraz bardziej happy. Tam idziemy, tam. Już za chwileczkę, już za momencik. Zatem otwieram wam program już. Jesteśmy teraz, słuchajcie, na przełęczy. Do Tarnicy mamy Tarnica 1346, 15 minut. Lecimy, bo za nami chmury deszczowe. Słuchajcie, już niedaleko. Zobaczcie, jak tu chmury nachodzą. No i co z tego? Panie kolego, a ja happy. Słuchajcie, zaczyna się robić extreme. Nic nie widać. Widzisz? Nic nie widzisz. Daj zobaczyć. Pokaż. No widzisz? Co? Nic. Słuchajcie. Jesteśmy na górze. Orzeł wylądował. Osiągnęliśmy to, mamy to. Tylko chciałbym pieczątkę jeszcze przybić sobie. Ale nie wiem, czy tu będzie. Zaraz się okaże. Czyli jesteśmy. O. O. Równo. Dobra. Fota przy krzyżu. I schodzimy dalej. Ten krzyż powstał na pamiątkę, jak tu był w 2000 roku. Powstał w 2000 roku na pamiątkę, że był tu Jan Paweł II. Ciao. Słuchajcie, tak wyglądam. No zobaczcie. Jeszcze tak to nie szedłem. Już wiem. A droga wygląda tak. Słuchajcie, już wiem, że spodnie mam do wymiany, bo są w ogóle nieprzemakalne. One są tylko takie, nie wiem jakie w zasadzie. Muszę sobie wymienić spodnie. Jak sobie wymienię spodnie, bo buty też mam tu w tej chwili mokre. Jak sobie wymienię spodnie, to dopiero musimy spotkać gdzieś deszcz i zobaczymy, zobaczcie, co się dzieje.
I zobaczymy, czy to, że mam mokre buty, to jest wina spodni, czy nie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Rwiący potok normalnie. Także schodzimy na dół. Na dół mamy 2 godzinki do dołu. Narka. Słuchajcie, taka aura. Deszcz pada w lesie. O. Schodzimy. Mamy jeszcze ze 40 minut. Tak to wygląda. Ślisko błoto. Czyli jestem piątą godzinę jestem na trasie. I jestem już zmęczony. No, na górze kanapeczka zjedzona, kawałek czekoladki i schodzimy na dół do kochanej żonki. Do zobaczenia, żonko. A jeszcze wam powiem o tej kurtce, co kupiłem, o ubraniu w ogóle moim. Tą kurtkę, co kupiłem w Norwegii, to się sprawdza bardzo dobrze. Sucho mi w środku cały czas. Piątą godzinę na deszczu to chyba wynik dobry. Ona ma 20 tysięcy membran chyba. Czy 30? Później wam to powiem. Na spokojnie. Spodnie, no to całe mam mokre, od razu wchłaniają wodę. Czyli spodnie te, nie będę ich całkiem zmieniał, bo one bardzo mało miejsca zajmują, jak się ich złoży, więc są bardziej przewiewne, więc będę je nosił, jak nie będzie deszczu, a po prostu awaryjnie trzeba mieć drugie spodnie ze sobą w razie deszczu, oczywiście. No, a buty to zobaczymy, co z butami dalej będzie. Idziemy, zobaczcie, jakie błoto, sztabka. Ale klimacik jest, powiem wam, w tym lesie fajny. Fajne jest to, że nie ma ludzi. O, zobaczcie, jak tu jest elegancko. Dobra, słuchajcie, widzimy się na dole. Słuchajcie, jestem z powrotem, godzina 10. Wyszliśmy 5, 5, 10 tam. Wróciliśmy 10, czyli 5 godzin w obie strony. Pogoda nie rozpieszczała, ale cel został osiągnięty. Pieczątki na górze niestety nie ma. Będzie trzeba sobie wkleić coś do książeczki, że się było. Może jakieś zdjęcie albo co. Także do zobaczenia później. Trzymajcie się cieplutko, bo mi jest też cieplutko. <laughs> Słuchajcie, jednak pieczątka jest. Jesteśmy tu w schronisku, znaczy tutaj, gdzie się kupuje bilety, jak się wchodzi. Bo my sobie kupili, ja sobie kupiłem, tu jeszcze było zamknięte, to sobie kupiłem online te bilety, ale można sobie kupić tutaj w tej budce. I zobaczcie, co tutaj się zadziało. Bieszczadzki Park Narodowy, punkt informacyjny kasowy, Ustrzyki do Górne, Trębowiec. No. Czyli mamy to. Mamy i tu, i tu. Tutaj taką książeczkę możecie sobie kupić. Książeczka Korony Gór Polski. I tu jest wszystkie szczyty, jakie są dostępne w Polsce. Jest ich 30 chyba. Nie wiem ile tak naprawdę. Trochę my tu mamy, zobaczcie. Babią Górę mamy. No teraz tą Tarnicę. Turbacz mamy. Łysicę. Na Łysicy byłem, ale nie ma tam pieczątki. No, także jestem szczęśliwy, że jest ta piecząteczka.
Siema z rana. Słuchajcie, jest 8:00. Właśnie mnie budzik obudził. Łukaszek poszedł już, ale słyszycie? Jak leje. Niefortunną pogodę sobie wybrał. Pewnie rano nie padało, jak wyszedł. Pewnie zaczęło padać niedawno. Mam nadzieję, że już jest na górze w schronisku. Ale jest straszna pogoda. Strasznie leje, pokażę wam. A ludzie pod namiotami, zobaczcie, gdzie stoimy. Widzicie? Miałam wyjść wam pokazać kemping. No ale nie wyjdę, bo leje. Także mnie to jeszcze nic innego nie pozostało, jak leżeć w łóżku. I czekać. Także kładę się jeszcze do łóżka. Mam nadzieję, że Łukanio nie zmoknie. Ale jak zmoknie, to wypróbuję swoje nowe buty i nową kurtkę przeciwdeszczową, która miała wytrzymać 5 godzin na deszczu. Zobaczymy. Ogarniemy to. Ja jeszcze idę drzymkę łapać. Także do później. Wiecie co, sprawdzam teraz pogodę na telefonie, więc pogoda się nie sprawdziła, bo w moim telefonie jest, że nie pada. Dopiero od 11 miało padać, miała być mgiełka, więc on pewnie poszedł, kierując się pogodą. Zobaczcie. Pokażę wam.
Zobaczcie. Miało nie padać. Więc nie ma co patrzeć na tę pogodę, bo widzicie, co się dzieje. Mam nadzieję, że na górze może nie pada, albo jak zaczęło lać, to już był na samym szczycie. I jeszcze jedna rzecz, musicie tu uważać, słuchajcie na internet, bo my jesteśmy przy granicy ukraińskiej. Więc może się okazać, że złapie was ukraiński internet. Tu jest też bardzo to częste. Nawet czytaliśmy o tym w internecie, że trzeba uważać, jeżeli chodzi o internet. Ja zaraz do niego zadzwonię i zapytam się, jaką ma pogodę i w którym miejscu jest, czy już może wszedł, czy nie wszedł. Także odzywam się później. Kochani, jest 9:30. Właśnie przestało, słuchajcie, padać. Zdążyłam się dosłownie 20 minut temu dodzwonić do Łukasza, bo cały czas był poza zasięgiem. I powiedział mi, że dopiero zaczął padać, jak wszedł na górę do krzyża doszedł. Także przyfarciło mu się, ale schodzić nie ma porażki, bo mówi, że to nie jest jakaś ulewa, ale właśnie powiem wam, że wczoraj tu jak przyjechaliśmy, to był namiocik taki malutki koło nas stał. Pokażę wam. O, i go już nie ma. Także pewnie jak zaczęło rano padać, to się zawinęli, bo to naprawdę o taki był malutki, jak tam stał. W każdym razie zaprzestało padać. Łukaniu już, jak dzwoniłam do niego, to mówi, że ma jeszcze 1,5 godziny w dół, więc pewnie niedługo będzie. Także jeszcze trzeba szykować, jakieś śniadanko mu naszykować. Weźmie ciepłą kąpiel, chwilę odpocznie. I lecimy na Diablą Górę, na Pępkowe. Zobaczcie, kto wrócił, a ja jeszcze leżę. Łukaniu!
5 godzin.
Ile?
5.
Wcale nie jesteś mokry, jak na ten deszcz to padało.
Lało, jak nie wiem.
Tak? A jak kurteczka sprawdziła się?
5 godzin, no. Ale spodnie nie na tę porę.
Nie na tą porę.
Buty też nie.
Tak? Czyli buty się nie sprawdziły?
Znaczy, wiesz co? Buty mam mokre w środku, ale być może to jest od spodni, bo te spodnie to pochłaniają wodę i może wciekły mi ze spodni, wiesz.
Ciekną. A.
Muszę sobie zmienić spodnie.
Zmęczony jesteś?
Nie.
Nie? To może jeszcze raz wejdziesz.
Muszę zmienić spodnie i ten. I zobaczyć jeszcze raz na deszcz.
Coś przestało padać chyba teraz, nie?
Na deszcz jeszcze raz wyjść. Już zapłaciłem.
Tak? Zapłaciłeś ile?
80.
80 zł?
Mhm.
Za sam postój tutaj?
Dwie osoby i samochód.
A. Kurna, ale to tak trochę ciężko zapłacić, jak się przyjeżdża o 12 w nocy i wyjeżdża. No w sumie pół doby, bo o 12 wyjedziemy.
No. Oscypka masz.
Wieś oscypki?
No dwa, ja zjadłem dwa.
Dobra.
To czas się zbierać, słuchajcie. Znaczy z piżamy wychodzić. Łukaszek poszedł skorzystać z prysznica na kempingu. A ja wam pokażę, co robimy, jak mamy właśnie takie mokre rzeczy, bo bardzo często się u nas zdarza, bo jeździmy też zimą i Łukaszek oprócz tego, że zimą, to jeszcze przy okazji chodzi po górach i zawsze może go spotkać deszcz, więc już mieliśmy, słuchajcie, taki problem w przyczepie, że nie mieliśmy gdzie suszyć i wieszać mokre rzeczy, żeby nam nie nakapało na podłogę, więc zobaczcie, jaki patent sobie wymyśliliśmy już w vanie i już poprosiliśmy furgon dla ciebie, żeby nam ten patent zrobić. Już odwracam kamerę i wam pokazuję. Jestem tu. Muszę wejść do toalety. Wchodzę. Otwieram prysznic i proszę bardzo. Mamy rurkę rozporową i tu nam wiszą kurtki i bluza. I plecak położyłam też, żeby wysechł. I niech to wszystko schnie. I zawsze można otworzyć tu ten wentylator albo puścić ogrzewanie jeszcze. O, żeby powietrze weszło, albo jeszcze puścić ogrzewanie tutaj. Więc ja mam taki patent. Słuchajcie, a wy jaki macie patent? Dajcie znać w komentarzach, czy macie podobne patenty, czy słyszeliście o tym patencie, albo w ogóle jak sobie radzicie właśnie z mokrymi rzeczami, jak jesteście właśnie... Nie pada. Jak jesteście gdzieś w podróży. Zaraz, słuchajcie, będziemy ruszać. Przestało padać już w ogóle, bo tak to mżyło. Ale muszę wam pokazać, bo nie wiem, czy wam pokazywałam, jaką sobie półeczkę skombinowałam na buciki. Bo jak wiecie, to jak my jeździmy bardzo dużo i musimy mieć w głowie różną pogodę, a jeszcze przy okazji Łukaszek chodzi po górach, więc dużo różnych butów mamy, więc nie mamy gdzie tego trzymać. I skonstruowałam taką półeczkę, już wam pokazuję jaką. Znaczy, ja jej nie skonstruowałam, ja ją kupiłam w Jysk za 40 zł i ona jest plastikowa, leciutka. Pokażę wam. Zobaczcie. Tu teraz Łukaszek jeszcze sobie powiesił, suszy opaskę i zobaczcie. Na tej naszej platformie, którą kupiłam, żeby stawiać mokre buty i w ogóle buty, postawiłam jeszcze taką dwukondygnacyjną półeczkę i zobaczcie, ile butów nam się tu mieści. Ha, widzicie? Jeszcze jest miejsce. Bo mieliśmy duży problem. Słuchajcie, z butami. Jak wiecie, jak się jest ciepło i chodzi się tylko w klapkach, to nie ma żadnego problemu. Ale jak pada deszcz i wychodzimy we dwoje, to mamy oprócz klapek, jeszcze mamy buty na deszcz, no i one są mokre, nie ma gdzie je stawiać. No i jak stawialiśmy jedne na drugie, no to wiadomo, że te pod spodem były już brudne. A tutaj wszystko jest ok. Łukaniu, czy ty już jesteś gotowy do podróży?
O tak, tak, o tak Łukaszek odpoczywa. Tak? No tak Łukaszek odpoczywa.
Pracuję chwilę, a ty mówisz odpoczywam.
No ale co to za praca należąca? Co ty jesteś testerem? Co ty jesteś testerem materacy?
Elektronicznie.
TikToka oglądasz na bank. Składam jeszcze ten, słuchajcie, suszarkę do naczyń. I będziemy się zbierać. Ale tu jest ładnie, ale powiem wam, że i tak nic nie widać, ponieważ jest mgła. Ale jaki duży namiot tu jest, zobaczcie. Głównie namioty. No i domki też są do wynajęcia. Zaraz pod samym wejściem to jest. Na Tarnicę. Wyruszyliśmy już w drogę. Mamy 80 km, ale godzinę 20, bo to są kiepskie drogi. Także wyjechaliśmy z kempingu. Lecimy na Diablą Górę, do znajomych, na Pępkowe. Pijemy herbatkę.
Pijemy. My pijemy.
To proszę bardzo. W sumie to zrobiłam dla ciebie. Żebyś odtajał, jak wrócisz.
Żebyś ty zryżał.
Dobra, słuchajcie, kończymy tego vloga i widzimy się w następnym. Pa. Żegnasz się?
Nara.
Nara.